Dzień dobry najmilsi. Witam Was w czwartek, trzydziestego kwietnia. Mamy dzisiaj ostatni dzień kwietnia. Zachęcam Was do tego, żebyście spróbowali sobie podsumować ten kwiecień. Jaki był dla Was, co udało Wam się w kwietniu zrobić. E, Przygotowując się do dzisiejszego, dzisiejszego filmiku dla Was, pomyślałam o tym, że obserwujemy razem każdego poranka, kiedy tylko są zajęcia, tyle różnych symboli wiosny. Słuchajcie, dzięki temu, że nagrywam Wam te filmiki, sama zaczęłam oglądać te różne symbole wiosny, po prostu doświadczać tej wiosny. Wam też próbowałam czasami dać szansę, żeby odkryć, co się zmienia w przyrodzie, co się dzieje, a zmieniło się tak bardzo dużo. Na pewno pamiętacie, jak wysyłałam Wam czereśnię, na której było początki liści, na której potem pojawiły się płatki kwiatów. Teraz już czereśnia cała przekwitła. Już niedługo będziemy wypatrywać na pewno na niej zalążków owoców i tego, co tam się dzieje. Na razie pszczoły intensywnie krążą tu po wszystkich drzewach. A tutaj kolejne drzewka zakwitają albo już przekwitają. Słuchajcie, przyszedł czas, kiedy jak idziecie na spacer, pachnie bez. Zachęcam Was do tego, żebyście poszukali pachnących bzów. Myślę, że już całkiem niedługo pojawią się konwalie majowe. Będziecie mogli wąchać je, spotykać, oglądać, e, zastanawiać się nad tym. Taka niezwykła siła drzemie w tych białych dzwoneczkach. E, pomyślcie dzisiaj o tym, za co możecie być wdzięczni. Za takie proste rzeczy, z których sobie czasami nie zdajemy sprawy, a nad którymi warto się czasami zatrzymać, że jest nam po prostu zwyczajnie dobrze, jak mamy dach nad głową, jak mamy co jeść, jak możemy chodzić, oddychać, patrzeć, widzieć, słuchać. A ucieszcie się dzisiejszym dniem. Ucieszcie się tym, że mieliście może dobry, może wyjątkowy, może inny niż zwykle kwiecień, ale to był wasz czas, wasz czas na to, żeby uczyć się nowych rzeczy, żeby coś nowego robić, żeby dokończyć poprzednie rzeczy. Przed majówką jesteśmy. Trzymam za was kciuki, żebyście mieli równie piękny albo jeszcze piękniejszy maj, żebyście dobrze zaczęli ten miesiąc i żeby starczyło wam siły i paliwa do realizacji wszystkich marzeń. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam pełnego wdzięczności czwartku.